Oh my God!
Wiem, że wyglądam jak dziwak, ale co poradzę, że byłam głodna. Najlepiej daj mi święty spokój i idź stąd. Chociaż nie, najpierw daj mi żarcie. O, dziękuję, dobry człowieku, chyba ciebie przygarnę. Od razu mówię, że nie pisałam się na takie życie. Chciałam iść na studia, a wy ludzie mi wszystko zniszczyliście. Nie lubię cię. Koniec rozmowy, proszę stąd odejść. Ja widzę to w waszych oczach, jak się ze mnie śmiejecie, bo stoję jak zbity pies. A mama mówiła, ucz się w szkole. Co się patrzysz na mnie? Wiem, jestem przystojny, ale no sorry, nie ta liga. Najchętniej bym teraz bryknął i ciebie zrzucił, ale mam jeszcze inny pomysł. Mogę po prostu się położyć. Ja sam sobie chwilę odpocznę. Widzisz same plusy. Dobra, może nie dla ciebie, ale pomińmy twoją osobę i spójrzmy tylko na mnie. Dobra, muszę przyznać, że spodobało mi się to bieganie w kółko. Ale to nie oznacza, że nie musisz mi podziękować za wspaniały trening. Żarełko się mi należy. Praca kota nie jest taka prosta. Czasem mysz jakąś trzeba przynieść. Najgorsze, jak taki koń się na ciebie wkurzy. To wojna koty kontra konie gwarantowana.